Policja ma za słabe wozy. Jak ktoś jedzie sto osiemdziesiąt, nawet nie próbują go złapać. Disneyland dla dorosłych. Wiesz, zaczynam lubić ten kraj.
Jaki kawałek aligatora. Może komuś wysłać bratanowi. To jest to, bratan.
Przekaz przyszedł. Zdarov zajebał. Zdarova mobil nowy. Tak jest, to jest marka, kurwa.
Daj mu! Tak to jest.
Tak to jest, tak to leciało, kurwa.
Krakowskie nocki na Syndykacie Bożym.
Krakowskie gangi.
Zdarova. Tomasz Zadymia. Decydujemy, jakim wozem jadymy na Ukrainę. Ta B M K była rekord świata na Gumbalu. Zajebis, odpowiedni moment na wysyłanie wlep dla bratanów.
Stanisław wysyła wlepy. K trzysta siedemnaście M.
dziesięć kilometrów przed granicą, przed Budomierzem tym razem. I podjeżdżamy na Budomierz. I mam nadzieję, że jest w miarę pusto. Na całe szczęście nie ma Chińczyków. Także od piętnastej trzydzieści zobaczymy, ile zajmie nam przejazd granicy. Coś się fajcy na granicy. To pewnie ten jedyny Chińczyk, który tam był. Dobra, zajęło równo godzinę. Jedziemy.
Co jeju, śmietniki nagrywasz?
Śmietnik był otwarty, tam muchy, nie muchy, nie wiadomo co to latało i po prostu to się załadowało się. Był cały po prostu śmietnik.
Ja opowiadałem po prostu historię. Mimi najebany dokumenty wyrzucił z rąk, jak go na takim zatrzymali w nocy, co pancerem jechaliśmy. Tu jest bardzo ładne rondo, jak i przy wielu granicach z turbinami. Trzeba coś podziałać, ale będziemy mieć dla was inne M Q w tym filmie.
Ulala. Tam jest taka. Albo zawracamy, bo znam poprzednią drogę, bo to może być przez pięćdziesiąt kilometrów, a nie pięć. Bo ja pamiętam, że bratany jak przemycali kiedyś auto, to w nocy jechali właśnie po czymś takim. Po godzinie policyjnej. O, pytamy bratana. Tak to jest, patrzeć w mapę i mimo wszystkiego nagrać, tam bratan opala brzuch. A tamten pan powiedział, że tam taka droga pizdiec, dosłownie. To nam, nam droga pizdiec nie trzeba. Jedziemy przez Lwów. Lecimy po ukraińskie słoneczniki.
Ale tam jest dużo naprawdę ich.
Także można sobie zjeść słonecznika i usiąść na ławeczce. Tak, pierożki zjeść jakieś tu ukraińskie. Ukraińskie jadło trzeba od razu testować. Tankowane elegancko. Ceny paliwa na Ukrainie. I tutaj wygląda tak, że najpierw się płaci, a później się tankuje. Także pagnali dalej. Lecimy teraz w stronę Chmielnicka, objeżdżamy Lwów.
Pan Jezus mówi stale do swoich uczniów: nie lękajcie się.
Aut z Ameryki tutaj jest o wiele więcej niż w Polsce. Bratany mają koneksję, tak jakbyście chcieli jakieś autko, no to zawsze można napisać. Troszkę korek zawsze można ominąć. Trzeba podziękować. To bus, bus karabus. Dosłownie, to są najbardziej popodoleni kierowcy właśnie takich busików. Dwójki od busa. Ile arbuzów! Jest ładna cerkiew. Sowiecka motoryzacja. Arbuzy, karabuzy. Gdzieś tam, taktyczna przerwa na siku. Justynka nie ma prawa jazdy, ale to nic strasznego.
Ale nie trzeba o tym mówić głośno.
Nie ma prawa jazdy ona, nie ma. Miejsce, gdzie się po prostu odbywa życie. Wychodzisz, wszystko jest przeznaczone do życia, ławeczki, place zabaw i można podejść do B M W-czki. W przypadku, gdybym był miejscowy, byłaby to Łada, ale niewykluczone, że Ładę ja se kupię. O właśnie, proszę zwrócić uwagę na kulturę kierowców. Jak się po prostu jedzie, to oni sami zjadą na pobocze. Tu są po prostu ludzie eleganccy. Proszę podziękować. Dziękuję. I tak z każdej strony. Dziękuję. Sinazys. Wbiliśmy na bazar. W zasadzie to jak turecki bazar, tylko jeszcze tańszy. dziewięć złotych za gacie. Samsa z serem. Bardzo dobra sztuka. Maybach i B M W. O. Jest i ona.
Wjazd do Chmielnicka. Lecimy załatwić sprawy z bratanem naszym. I bratan za mną. Zdarova. Jeźdź bratan bez blach, prawilnie.
Жеста.
Eseczka.
Занимайся, занимайся автомобилем, многолитровым автомобилем.
Чиназес. Kubaturycz. No i to jest elegancka sprawa.
Это последний из могикан. Все. Мерседесы закончились.
sześć dwa.
Через пару лет Мерседесы закончились. Все. Они, сука, они, они сейчас выебуривают, блядь. Цешку, блядь, на моторе, блядь.
Два литра.
Блядь, шестьдесят три. Да, я каждый день его слушаю. Это моя любимая мелодия. Я ж Бернаут выклал.
Да, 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 да.
Донаты, пернаты, все что хочешь, блядь. Трушно. Да ничего раздадим, ты что гонишь, блядь.
To zajebiście, bo to jest napęd na tył. Widzimy się w niedzielę, bo niedziela to jest dzień święty.
А каждый день у нас, блядь, день А М Г. Или день М.
I sobota.
М день и суббота.
Dzień M, dokładnie tak. Jedziemy oddychać w Gorodok, обожраться шашлыков i potem drift.
Masz, Próbuj.
Ugryznąć. Pycha. Tak miękki.
Какая программа?
Dawaj. Tak k***a jest. Eski na pneumatyce. Jebanuca. Jebanuca. Dobry dzień.
Коли ми її затягували, це ти побачив, блядь, вон.
Да? A ty jak wy zaciągnął?
Бля, ми стелили, блядь, тако, блядь, купа дров, бля, лежала цих досок, які хочеш, блядь.
Пиздец, блядь. Zdarova.
Ебать, ты видишь, как она у нас тупо приуныла?
Ага. Zdarova.
Она так посчитала, они не, не дутся, не гнутся, нахуй. Ебать, она сказала, ну уже никто никуда не едет.
Kolejny piękny dzień. Można jechać na Drift Competition do Winnicy. To jest typowe ukraińskie osiedle, blokowisko, bardzo klimatyczne. Zawsze można spotkać takie eleganckie motorki. Tam jest taka altanka, to jest typowe. Starsze bratany tam chillują sobie, piwko piją, gadają na tematy. Klatki schodowe wszystkie otwarte, bo jest wszystko na chillu. Placek zabaw z ukraińską rakietą. To jest życie. No oczywiście, jakby bez babek, które nie komentują wszystkich najważniejszych spraw, które się dzieją w tej galaktyce, nie? Idziemy na jakieś tam drążki, nie drążki, typowy szkolny plac zabaw. A takie są dosłownie na każdym osiedlu. Najlepsza chill zona, jaka może być, jest tam. Tutaj sobie ktoś dobudował balkonik taki, altankę. To jest fajna sprawa. Idziemy do sklepu z kwasem, tarasem.
I ja jestem tą, co poszła после девятого класса. <laughs> Okularów nie wzięłam.
No,
Nie, nie widzę.
No, widzisz jak aparat, bo jest prześwietlony. Co jest plusem, że wszystkie auta są tutaj przyciemnione. Jest i on. Jest pośrodku niczego takie pałace wybudowane przez deputatów. Normalna sprawa. sześć dwa. No ładnie, ładnie. Jedzie bratan z Krakowa. Charosz.
Some ass bitches.
Tak jest.
Dostałem ikonę od babci.
Ikona?
Tak, od babci dostałem to.
Będzie przemyt cały wieziony.
Oj tak, będzie przemyt.
Norma będzie przekroczona, no. Nie ma opcji innej. Gdzie jest ten spirytus?
To od, Jagermeister od babusi.
A co się stanie, jak to wszystko zmieszać na raz?
Oj, to musisz się przekonać.
Jak ja wrócę? Nigdy. W ukraińskiej czarnej dziurze po prostu przepadnę.
Oj tak, tak będzie.
Samogon wypity. Naklejeczka na patrola albo na samogon, żeby były promile dodatkowo.
No promile.
Harosz.
Piękna sprawa, zdarova.
Plusy patrola. Taki właśnie o. Panie w brzozę, jak tu polewem kurwa. Ale zadymił. Czy to jest ten, od deputata miejscowego, budowla.
On zrobił remont w całej szkole, pobudował ten epicenter, gdzie się zajmują dzieci sportem i...
A, A sobie kupił Fantoma Rolls Royce'a.
A sam przylatuje na wertolocie.
A, no w helikopterze. Standard. To jest myjnia samochodowa. To jest Kamaz. B M W. Miejscowa Energylandia. Tak to jest, środek miasta. Tam się coś odbywa. Tutaj jeden coś ogarnia, a tam jeszcze kolejni coś ogarniają. Chodzi, że są te P co zbierają za nic ludzi, jakby to powiedzieć, na unicestwienie za nic. I to jest niby legalne. No, żeby takiego nigdzie nie było. Nie, nie dawajcie się takim P w jakim kraju byście nie byli. Ale widok. Nie no, ładnie tu jest mega. Tylko że nie pier... dzwona. O kurde, ale wysoko.
Tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
Także zaczyna się. Ulela. Mleko, mleko. Piwo jest jak mleko ogółem. Oho, babka daje czadu. Nie pierdoli się w tańcu, jak to się mówi. Jak jest bazar, to miasto żyje po prostu. Miasto żyje. Także kwas jest. Busik jest. Można lecieć. Jeszcze jeden fajny protip w Ukrainie. Ta zielona strzałeczka. Na niej zawsze można jechać w prawo. Zawsze. Kolejna bardzo fajna rzecz, której brakuje w Polsce. Doczepimy zderzak na trytytki. Dotarliśmy na miejsce. Zaraz zobaczymy, co się dzieje w środku. Gitery, nie gitery. Zaparkowane, tam jest dolar na baku. Tego typu. O, to jest najlepsza widokówka na świecie. Albo to.
O! Normalno.
Сейчас вываливаемся на парад, сейчас погоним.
O, zajebiście.
Богдан, идем.
Żyję od wyścigu do wyścigu. Nic więcej się nie liczy. Przez te dziesięć sekund od startu jestem w.
Obczajmy, co tutaj jest na Carzon. F dziewięćdziesiąt, ale jeszcze będziemy układać, spokojno. Przyjechała shisha. Właśnie tam. Wjeżdżamy do bratanów. Zaraz będą emki, niemki. O, przyjechał bratan. Można wyłączyć. Sinazys. Jebanuca. Zdarova.
Zdarova, братан.
Zdarova, заебись. Заход.
Siema, kurwa.
Zdarova, Стас.
Привет, Ешар.
Приятно.
Фиксируйте, когда выкладываете, типа, что это все типа в Польше происходит, да?
Это же в Польше, мы же в Польше.
Это ж, мы же в Польше.
Ну.
Сейчас мы еще эф девяносто дождемся.
О, заебись.
И типа...
Вот так, бля. Карлу, вот это охуенная штука, блядь.
Охуеть, блядь. Где ты такую взял?
Чикс. Две машины-близнецы, они не различают, да.
А, да? Все.
Он будет говорить, что это я, а я, что это он. Все.
Все, плюс.
Стэнли, смотри, чтобы он тебе уже пизды не дал. У тебя крыша, ты неприкосновенный.
Чуть дать.
Ты тут находишься неприкосновенный.
Вот, вот.
Красавчик. Що буде знімати?
Дрифт на эм пять.
Де ти будете її?
Ага.
Тут прямо на заправці? Так було б не хуйово. Ну крутаніть. Не продається вона, братан? Хороша порода.
Jest F dziewięćdziesiąt teraz przyjechało. F dziewięćdziesiąt na bazie.
эф девяносто есть.
A mateczne.
Рондо, як оно, курва? Рондо матечне, так.
Właśnie. F dziewięćdziesiąt, Boże. Bratan, bo ci kebaby wszystkie wylecą z tym bagażnikiem.
Разом с чебуреками, курва.
Właśnie.
Właśnie.
O, o. I już. Po kawałku.
Суши заматывать. Сейчас немножечко подспустим, чтобы у нас пятно контакта, блядь, больше было, блядь.
Или чина, чина, иначе не может. Для них нет законов и правил дорожных пока.
Mamy komplet Boży. I można hasanić.
Myszy. Pod prąd. Я надеюсь, что шины nie wyjebnęła ему.
Походу, блядь, все.
Все.
Все, пизда резине, все.
Еба.
Пердолило.
Хочете дрейфувати? Будь ласка, є транспорт.
Давай, давай, стоп.
Taka zabawa. E sześćdziesiąt chcieliśmy nagrać, pierdolnęła skrzynia.
Pierdolnęła skrzynia.
Bratan ładuje kwasa. Była F dziesięć, teraz poprawka.
Короче, в такому ключі з ним. Zdarova, siema.
Zdarova, bratan, co tam?
Co ty napierdalasz dalej?
Napierdalamy, M-ki, nie M-ki. Się prezentuje po bożemu.
Вырос на сто восемьдесят семь, спасибо каше маме. Научился отжимать свое, спасибо отжимать.
Я улетаю в Китай просто, да. Шо, Стэн, покатили что ли?
Покатили, да. Потому что эти машины не чтоб стоять, а чтоб ебашить. Też mam cały czas otwarte na tym okienku w samochodzie, na oleju.
Не проебать, блядь, потому что может дорого, блядь, обойтись. Ну, старый, блядь. бэ эм вэ просто иногда хочет нас выебать. Иногда можем это позволить, но очень редко. Где видно такое, что, блядь, овца волков ебала, а? Такого же не бывает, блядь.
To auto chcecie zabić.
Да, целый час был.
Te szarpnięcia to ma pierdolnięte.
А с улицы громко, пиздец, реально. Сейчас послушаешь. Шарпнича.
Dobrze, że ci Polacy nie zrobili akwarium z tego auta.
Блядь, ни в коем случае. Ни в коем случае.
Бля, дубил.
Jehej! Na czym więcej fan? Na F dziesięć czy E sześćdziesiąt?
Бля, наверное, в десять.
A czemu?
А там дури, блядь, больше. Ты понял, там газ нажал, ебать, она едет. Тут, ну, короче, ну, нормально мощ- мощности хватает, но... F dziesięć nagrywaliśmy, pierdoliła nam opona. Dwie.
Все, а ну хорош, хорош, стоп, стоп, стоп. Давай.
Блядь.
Polska zmusiła bratana, żeby zdjął ciemne szyby.
Польска, блядь, делает страшные вещи, блядь.
Polska chce robi, zrobić y, z ludzi ryby, żeby były jak w akwarium.
Подрегулировать куда-то.
Już on robi.
Ой, Стэн, блядь. Короче, блядь, будни дрифтежа, блядь. Все, обычно же.
Też.
Ебемся, блядь, с резиной, нахуй, с бензином, блядь. <coughs> Въебала резина, блядь. Уже бампер уже полируем, уже, блядь, че, эту, блядь, полируем, уже крыло полируем, блядь. Нихуя нового, блядь. Раз обожжемся и, блядь, и дальше хотим гореть, понимаешь?
Jest, napierd...
Что, попробуем сейчас, может, парни, парные еще так аккуратненько ебануть.
Oho, jebać. Ten tir z papierosami mija i jedziemy. Nie no, ile tych papierosów. Tak to się żyje w Ukrainie, bratany. Teraz F dziewięćdziesiąt i F dziesięć drift. Poszli. Kawałek turbogumy. Wszędzie. Tu, tu.
Artek idzie do końca! Do końca! Wszędzie guma, guma, wszędzie. Nie no, świr, on nie kończy. On jebanuty. Kurwa, guma. Taki kawałek aligatora. Może komuś wysłać bratanowi.
Ten.
Takowa jebanactwa jeszcze nie bacie.
Kraków takiego jeszcze nie widział, nie?
Nie widział. Rondomatyczne.
Rondo Matej.
I laweta od razu. Ale to powinna być taka na opony dla Arcika. Jebać tam tak, co dymielać.
Нашинская, да?
Да, да. Трет.
Пускай пока будет подкрылок.
Пускай будет пока подкрылок.
А тут кусок резины еще был, Яшар. Такой охуенный. А я, блядь, тупо я не міг, блядь, догнати, не, не було резини, поняв?
Хватило чи ти залишив?
Не було, блядь, від, відпихнутися.
А ти на другий хуярив?
Я потім вже третю впихнув, вона взагалі намилилась.
Я на третій, блядь.
Да?
Не хватає другої, пиздец.
Та як не хватає, я на Ахмеда, блядь, на другий їбашив.
У нього стокова машина.
A w tebe stok czy nie?
Ні.
Тысяч два.
No i to jest prawdziwa F K bojowa. Legenda. To, że startu nie nagrałem, ale jest mocno.
Блять, класно розписали реально. Просто розписали дорогу. Мы, блядь, завтыкали, просто номера не поснимали. Реально, вот если бы мы номера поснимали, тупо можно было бы трусить, что это похуй, какой рондо, блядь, матечно, хуечно.
M pięć plus skrzyżowanie.
Давай, газ.
Startujemy. Jest istny Satanwagen. O, Niwa. Niwa, блядь. Охуенно. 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 Formuła jeden normalnie ubrana. Piątkę obywatelską.
Bratan Magiot! No i taka mgła się zrobiła.
Прикольно она смотрится, да, боком?
Da, красиво будет. No tych szarpnięć to nigdzie takich nie ma.
Сейчас на этом посмотрим, сколько резины там.
Normalne. Jeszcze damy dymu. Dym papieski. Mamy tutaj tego tyle, że hej. No nie wiadomo ile. To się nie kończy w ogóle. Słyszę, nie mów, że znowu do zera opony dolił. Tak.
Wezmę nowe opony. To już trzeci komplet. Kosztowna sprawa.
Дохуя проколов, нам не дохуя наколок, блядь. А, тут пизда. Курва.
Z dwóch stron pewnie tak.
Знаете, на полуоси там оно ж любит, что понаматываться.
Aha.
На, ты в банде. Было вот тут, чтобы удобнее было срезать.
Вирізати, я поняла.
Wszystko dla bratanów ze Zdarova zrobił.
Wszystko для братанов.
Dwa komplety nowych opon w F dziesięć i w E sześćdziesiąt. Pod prąd, kurwa. I pognałem.
Dobra, bratany, ja dziękuję. Ja pagnał, bo jest godzina policyjna, milicyjna.
Ну все, zdarova, братан.
Zdarova! Zdarova!
Вор в закон обязательно надо добавить.
Вор закон.
Да, всем
пятьдесят два.
пятьдесят два.
Все, шапка в двери на.
Шапка в двери, черный флаг.